Dziś jest 7 czerwiec 2020 roku. Taki mam stan kawalerki numer 7. Mam zrobioną framing dla łazienki. Tu jest już pokój. Tu jest wejście do łazienki. Tu jest piec od wujka Józka. Bo jak było zimno, tośmy sobie w nim grzali, żeby tutaj coś robić. Jak widać, jest tam obkopcone. I tu jest... Właśnie miałem déjà vu. Tu jest pokój, w którym chwilowo sobie zrobię moje biuro, bo potrzebuję stół i blat i na tych czterech kozłach, które przywiozłem z Dąbrówki, będę miał postawiony taki długi blat i będę miał na tym biurko zrobione. No koziołki są pierwsza klasa, wszystkie są po prostu tak stabilne, że głowa boli. Więc na tym będę miał blat. I tu jest pokój. Taki mam stan. I to jest taki apartamencik. Ten apartamencik będzie z balkonem. Jeśli zrobię to, to będzie balkon z tarasem i z schodami z dołu. No i to by z drugiej strony iść tutaj. To tu będzie rogowa kuchnia. Są podłączenia, wszystko, prądy są już zrobione. Prądy są zrobione, nie, przepraszam, prądy nie są zrobione, ale są odpływy zrobione, bo odpływy idą pionowo w dół na parter. Okno będzie wtedy troszkę zmniejszone chyba o jedną kwaterkę. Jedną z tych czterech kwaterek będzie zmniejszone, żeby tutaj weszła rogowa kuchnia. Tu będzie komin, to jest najgorsza rzecz, na którą mnie teraz nie stać. Tu będzie komin, piec gazowy, dwufunkcyjny, także w tej kawalerce będzie ogrzewanie gazowe. W każdej będzie gazowe. No kawalerka ma 39-42 metry kwadratowe, no to taki fajny apartament.